E, ale już jest. No właśnie.
Useless gotowość. Po co, po co jest gotowość? To jest taki useless.
O, patrz jak pięknie. <laughs>
Co ty tam robisz?
Zobacz sobie na gościa pod moderacją. Jaką piękną ma rangę. Ten ofeteri.
Jaki ofeteri?
Na granie gadanie.
To?
Zobacz sobie czwartą najważniejszą rangę na serwerze.
Co on wziął? Przegniły dąb. Czekaj, nagranie i gadanie. Pod moderatorem. Kidos Life of Arteli. Nie dość, że od dzisiaj już nie jest technikiem.
<laughs> Ty, usunąłem mu. Nie, nie potrzebuję techniki.
Ej, już nie ma tego typa, co współpracował ze serwerem.
Jest.
No ja jestem sam tam. What the fuck?
O, bo jest nieaktywny.
A no w sumie. <laughs> Jakby tak pomyśleć.
Ej, nie, faktycznie go nie ma, faktycznie go nie ma.
Nie ma? Może to ten Ofarteli.
Nie. Był taki Mikoj, jak on się tam nazywał.
Mam pomysł. Jeszcze jeden kwadratowy monitor seskuję i będę miał gamingowe stanowisko. <laughs> Kwadratowy monitor dziadek daje jeszcze jeden.
O, Autohaven.
Ej, w piwnicy jest, są jakieś te?
A już?
Ja, ja przy górce gena robię.
Serwera.
Ja jestem w piwnicy.
A ja jestem na... Okej, jestem z powrotem.
U mnie dosyć, no takie małe zadupie bym powiedział.
O Jezu.
Aloha.
Ale to ty, to ty jesteś? Nie, to jest ty.
No to ja jestem. No dawaj gena rób.
Uuuu.
A, traper, traper.
Z której strony idzie?
Nie wiem, widziałem tylko trapa na ziemi.
No ładnie.
Brawo.
Misklik.
O, skrzynka.
Już się po nosie podrapałem.
Ale nienawidzę grać na trapera.
Po co ci, po co ci nos? Weź go tam wytnij.
Pierwsza zasada D B D, nie drap się po nosie.
Nie drap się, gdy naprawiasz gena.
Bo, bo nos cię sprzeda.
Dawajcie na środku mapy robimy tego gena. Jak go zrobimy, to już G będzie.
Jest na A? Czy co? A.
Mistrzu. Mistrzu!
Combo, combo.
<laughs> Ja jedyny wombo combo na razie nie zrobiłem.
<laughs> No. Okej, ale gościu chyba na...
Albo on trapy ustawia, albo nie wiem.
Albo nie ogarnia.
Ale z laga miałem, już myślałem, że nie trafiłem, bo takiego laga miałem.
Albo jest na... Dawajcie na środku mapy.
<laughs> Takie, takie trzy cloudy biegając, nie?
Na awku jest, nie ma... Nie ma... trzy F P, o nie. Lodowy wzrok.
O nie. Legacy.
O nie, biegnę za nim. O kurde.
Ale on ma lagi, on ma takie ściny, będzie broken.
Niepokojąca.
On, on, on ma takie lagi.
Dobra, ja uciekam. Ja się z tobą bawić nie będę.
I on ma lagi.
No wiem.
No, no i gitar.
On takie, on ma takie...
Nie!
Co jest?
Eee, ile mamy pingu? My mamy normalny, on ma lagi.
No jest, a lepiej dla nas. Szymon!
Sorry.
Ty głupi jesteś.
Ja mam wylew w skill checkach, ja w ogóle ich nie umiem trafiać teraz.
Właśnie zauważyłem.
A jeszcze, a jeszcze są jak takie malutkie, to już w ogóle.
Są najlepsze.
Ale on, ale on ma takie lagi, on ma przerąbane.
On ma lagi jakieś kompletne.
Ja będę się śmiał, jak on z tymi lagami nas porobi, co nie?
On w trap... On tutaj trapa zrobił, postawił. Ja, ja tylko liczę, aż on wejdzie w niego. Ale nie, ja się boję, jak on ma takie
Desek?
Ale fajne to jest. Szymon, prawie zrobiliśmy to.
Sorry.
Ej, chłop się w miejscu zatrzymał.
No, ja mam wylew, nie wiem, o co chodzi.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, chłop się zatrzymał.
Internet naprawia. O.
A mówiłem, że desek.
Ucieknięto.
Albo neta mu roz...
<laughs>
To już ten czas, to już ta pora, żeby obudzić w sobie potwora. To właśnie teraz nastała ta chwila, żeby Dawid pokonał olbrzyma. To już ten czas, to już ta pora, żeby obudzić w sobie potwora. To właśnie teraz nastała ta chwila, żeby Dawid pokonał olbrzyma.